Przed wejściem, a po wejściu tutaj już rozmawialiśmy, że no jest taka mała trema. Przed takim gremium występuję drugi raz i nie jest to łatwe zadanie. Mam nadzieję, że podołam, a słuchajcie, jak coś nie wyjdzie, to tak nie mówcie tam. Tutaj media są, zaraz wszystko właśnie, wszystko będzie nagrane.
Wszystko będzie nagrane.
Tak, ale kilka słów właśnie najpierw o pracy, czym się zajmuje samorząd, bo to tak trzeba powiedzieć, sam burmistrz oczywiście też ma wiele zadań, ale czym stricte samorząd? To tak może ogólnie, bo to temat bardzo szeroki. Na pewno wszelkie sprawy porządku, bezpieczeństwa, zapewnienia środków dla organizacji pozarządowych, między innymi jak tutaj się spotykacie, to też tak, dla świetlicy też są potrzebne, ale również tak, żebyście miały możliwość kształcenia, zdobywania wiedzy w szkołach, przede wszystkim na początku w przedszkolach, w żłobkach, w przedszkolach, w szkołach.
Na świetlicy.
Lokomotywa. Napisał Julian Tuwim. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco. Uch, jak gorąco.
Jak gorąco, pomóżcie.
Puf, jak gorąco.
Jak gorąco.
Uf, jak gorąco.
Jak gorąco.
Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza stali i pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. Teraz będzie rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie.
No?
Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboży.
No już ty.
Ciągnie i ciągnie.
Ciągnie, ty jesteś dziadek, tak?
Wyciągnąć.
Dziadek, ciągnij kobietę, tak? No, przeczytaj.
Tak. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Jest babcia. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągnął i ciągnął. Wyciągnąć nie mogą. Babcia do dziadka, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Kto ma przyczepkę?
Przyleciał wnuczek.
Jest. Babci się złapał. Poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek, wnuczek szczeniaczka mruczka. Kto chce być mruczkiem? To proszę, dziewczynka była pierwsza. O, już ktoś tak szybciej, dobrze.
Jeszcze, jeszcze.
Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek. Pomóż nam, kiciu. Proszę, kto tam będzie kiciem? Jest. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie? Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie? Io, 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 tio, trio, tru, trulululu, pio, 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 lo, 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 plo, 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 halo. Ciężka mowa. Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świr, świrk, świr, ćwir. Tu nie teatr ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka, a wydziera się jak kurka. Dosyć tych arii, dosyć tych liryk. Ćwir, ćwir, czyrik, czyr, czyr, ćwirk. I tak zaczął ćwirzyć, ćwikać, ćwierkać, czyrkać, czyk, czyrykać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie kukuryku. Jak usłyszy to kukułka, wrzaśnie. A to co za spółka? Kukuryku, kukuryku, nie pozwalam, rozbójniku.
Słuchajcie, no i przeczytaliśmy Całą książkę, można powiedzieć.
Całą książkę.
Tańcowały dwa Michały,
Jeden duży, drugi mały. Jak ten duży zaczął krążyć, to ten mały nie mógł zdążyć. Jak ten mały nie mógł zdążyć, to ten duży przestał krążyć.
A jak duży przestał krążyć, to ten mały mógł już zdążyć. A jak mały